Ym, tą użytkowniczką o niku Serduszko Lesa. Ym, ja jej daję y, te, jak one się nazywają, y, te włoski, a ona mi daje egipskie. Dobra, dałam jej. Młodzi, oglądajcie. O, dała, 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 jest uczciwa. <laughs> Śmieszna jesteś. Teraz budki. Budki i proszę. Czyli nie jest oszustką. Jest uczciwa. Polecam Lessę. Serduszko. Polecam. Polecam kobitkę. O, patrzcie, teraz mam do sukienusi. Jeszcze, no, widzicie? Polecam dziewczynę. Mega uczciwa, fajna kobieta. Pisze się. Um, wpiszę się. Dobra, zaraz y, zmienimy tytuł, bo nie chcę tego tytułu. Um, Piszę się. Dobra, zmienić. Zaraz. Y, jakby to zmienić, poczekajcie. Dobra. No, uczciwa kobieta, polecam. Magda Gessler. Dziękować, pa.